Co?
No bo <laughs> patem trochę jebnąłem. Niechcący.
Przecież ty nie masz monitora, tylko telewizor.
No. No monitor, telewizor, no to to samo, no.
Nie, to nie jest to samo.
No to nie strzelajcie do mnie. Nie strzelajcie do mnie. Nie strzelajcie.
Miej go na celowniku, miej go na celowniku. No i nie mam wspomagania.
Wysłać wam jakarysa?
Co?
Wysłać wam jakarysa?
No.
No czekaj, no.
Miej go. <laughs> Nie, wyszło się lepiej. Oj, to będzie niepokojąca runda, wiesz?
Ale no bez szans, on ci pój... Chyba że jakbyście